Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Farm Fairy Tale. Zobaczcie, wykombinowałem, o co chodzi w tym, w tych runach. Tutaj jest chyba ulepszenie o sto do góry, jedna runa. Czyli możemy sobie wszystko tu poulepszać e, tymi runami. E, ja tak długo kombinowałem, co, gdzie się zrobiło, jak się zrobiło, co, o co, jak to ulepszyć, no ale w końcu rzekł, cyknął na tamten ten i, i wyskoczyło mi. Dobra, no to elegancko. No mamy, myślę, kolejną misję zrobioną. Dobra, proszę. Masz zaraz ziemię, co jeszcze byś chciał? O, dał mi runę jakąś. E, mamy użyć takiej. To słaba, plus jeden. Dobra, ale pogadamy z nim. A, to są słabsze jakości runy. Dobra. E, aha, dobra, teraz mam iść pokopać, bo to widzę, że to są e, z małych kamyczków. Muszę, muszę, muszę tam coś wy, wysmykać. Dobra, będziemy tutaj smykać kamyczki, aż nam coś wypadnie. E, z czego ja to mam? Z czego mi to ma wypaść w ogóle? Z tego? Nie, z jakiego mi to ma wypaść? Ten lapis. Już tu popatrzymy, no to z takiego żadnego. Z jakiego mi to ma wypaść? Wiem, że na któryś pisało, skąd to, z którego to ma wypaść. Ale dobra, będziemy prać, aż wypadnie coś.
Dobra, i ten chce z nami pogadać też. O, elegancko, coś nam zaliczył. On tutaj ma jakiś handel. Coś ma, ale jako tako nic nam więcej nie odblokował. Nie dał nam nic. Dobra, no to... No to poszedł pan. Ja idę tutaj. E, o. Tutaj idę ciąć kamyczki, aż mi wypadnie jakaś nagroda. Ma mi coś wypaść, więc będę tak ciął, aż mi coś wypadnie. To to chyba nie z tych kamyczków. Ma mi lapis wypaść. Ale z których tu lapis wypada, to ja już nie wiem. E, recewis. Nie wiem, czy mam mi wypaść, czy po prostu mam mieć. Bo ja to w skrzynkach chyba mam. Ale wiecie co, złupię tyle kamyczków, aż mi się kilo popsuje. Mo-, może, może coś mi wypadnie z tego. Zobaczymy. A jak nic nie wypadnie, no to idę. Wezmę ze skrzynek. Może, może to tak rozwiążę ten problem. Na razie tam statystyki rosną, to niech sobie rosną. Tutaj nic nie wypada. No ja cię przy tyle kamyczkach i nic. Nie wiem, że to z jakiś to wypadało, ale... Dobra, czekajcie sobie tutaj. Wytnę to wszystko. Czy, czy możemy tutaj skopać to pole? Tutaj nie. Z tego co widzę, nie możemy tego skopać. Dobra, za niedługo się kilof rozpadnie, więc już nic, nic więcej nie pociechamy. To tyle, ile mamy tu jeszcze te dwa małe kamyczki, czy trzy. I to będzie tyle. Nam kilof zaraz rozpadnie.
Dobra, leci to sprzedać. Czekaj, on to leciał sprzedać. Co ja chciałem zrobić? E, aha, do skrzynki zerknąć. Czy to mogę ze skrzynki sobie wziąć? Tak, mogę ze skrzynki, dobra. Teraz nie wiem, czy mam mieć to. Czy mam mieć to. E, mam mu oddać, dobra. A jeszcze tutaj, czekajcie, pozbieramy grzybki. I lecimy chyba to teraz mamy mu oddać, tak? Co to za dealer? Normalnie on wszystko chce za darmo, zamiast sobie samemu poszukać, nie? E, mam osiemset punktów. E, mam na energię. Też nie. Zobaczymy, co dają te energia. To by mogło być. Tu daje. Aha, randomowe jedzonko. Dobra, damy tutaj trochę drewna. Trochę desek. Czy mamy jakieś drewno? Mamy coś tam. Parę desek. I tak, ja bym chciał, co bym chciał? Stolik. Czy drzewa brakuje? Czekajcie, bo ja teraz e, tyle drzewa, że miał wszystko, że posprzedawał i teraz nie mam drzewa. Tutaj naciupać trochę drzewa. Tutaj wytniemy troszkę drzewa i nam przybędzie troszkę drzewa. Czekajcie, zjemy troszkę grzybków. Jeszcze troszkę grzybków.
Zaraz się mi siekiera rozpadnie. Dobra, po pięćdziesiąt. Tu mi daje po pięćdziesiąt. O, to mi troszkę więcej tego podskoczy. Niż w tamtej, niż w tamtej. Tu jest dosyć fajnie. O, i teraz będziemy mogli wyprodukować tam paręnaście rzeczy. Niech to wytnie. Dobra, chyba już nie ma sensu więcej. Niech to zetnie może. Dobra, lecimy zobaczyć, co, co zrobi. Mi się wydaje, że mam zrobić osiemset punktów. Eee, po prostu zdobyć osiemset punktów, tak? Tutaj w tym warsztacie. Więc ja zaraz myślę, że natrzaskam te osiemset punktów. Troszkę sobie drzewa, zaopatrzyłem się troszkę w drzewo. No i tak, ja chcę ten stolik. To na pewno to. O, te klocki muszę mieć. Ja nie umiem wytwarzać tych klocków. To muszę kupić. Bo to w sumie nic więcej. Energy Regeneration, nic więcej mi nie jest potrzebnego. Trzeba desek. No to się wszystko tu dosyć długo produkuje. osiemset punktów. No niestety długo to będzie trwało. Mogę poprodukować takie tutaj, o, takie tutaj proste rzeczy i to posprzedawać później. Ale zawsze mi to troszkę tych punktów chyba wejdzie, nie? Tak mi się wydaje, no. O kurde, sześćdziesiąt cztery tylko. Bardzo cienko, sześćdziesiąt cztery punkty tylko weszło. Za to stówę, dobra. osiem razy by to było trzeba wypuścić.
Dobra, niech się produkuje cokolwiek, no. Zawsze to troszkę, troszkę szybciej te punkty lecą, nie? Te narzędzia zaraz wszystkie sprzedam, no. Zawsze to jest troszkę punktów więcej. Jeszcze się mi zmieszczą, jeszcze dwa się mi zmieszczą. Muszę lecieć to posprzedawać wszystko. Bo naprawdę będzie przeciążone. No nie wiem, mam więcej miejsca. Myślałem, że mam tylko dwa miejsca. Dobra, już się mi to pomału drzewo kończy. A już nie mam skąd dołożyć drewna. Ile mamy tych punktów? czterysta z drobnymi. A jeszcze tam pobudujemy coś. No dobra, niech się produkuje. Zawsze nam tu po ile? Po szesnaście. szesnaście punktów. Po szesnaście punktów przybywa. No nie jest to majątek, ale, ale lepsze to niż nic. Powoli czekamy. No musimy czekać, no nic więcej nie zrobimy, no. Dobra, czekajcie, to ja muszę chyba te runy mieć, mieć u siebie w plecaku. Czy ja to też mogę tymi runami zrobić? Tak. Elegancko. Dobra, to o to chodziło. Ogólnie zdobyć ileś tam punktów i to o to chodziło. Dobra, no to elegancko mamy.
Bu Golden Spoj. Kupić coś, a on uciekł. To co za łazęga. Ja muszę teraz go szukać, żeby to kupić. Czekajcie, idziemy sprzedać tych narzędzi troszkę, bo tego troszkę się nazbierało. Trzeba go znaleźć, żeby to, to wszystko sprzedać. Normalnie żeśmy tego narobili. No furory za to nie będzie, no ale dobra, niech, niech będzie wam. Trochę żeśmy sprzedali, zobaczymy co dostaniemy. Ten chlebek. dwadzieścia pięć klejnotów. Troszkę kasy, dobra, elegancko. Golden Spot, nie wiem co to jest. Nie wiem kto to w ogóle może mieć, może on to będzie miał. Może, nie wiem, no nie wiem. Lecimy do niego i zobaczymy, czym on tam handluje. Co on tam ma w ogóle. Możliwe, że to jest od niego, no, no pewnie od niego, no. Jakby mogli dać komuś innemu zarobić, jak nie tylko sobie, nie? Bo to jest taki o, wredny, wredny, wredny tutaj handlarzyk. Już szukamy Golden Spot. Golden, Golden, Golden Sofa. Golden. Co to ma być? Jakiś spot? Golden, ale tu nic takiego nie ma. Runes. No nie, takiego czegoś nie ma. Golden Spot. To by tu mógł mieć coś takiego. Idziemy zobaczyć tu tego. Czy on tu czymś nie, nie handluje czasem. Czymś o podobnej nazwie. Co to w ogóle jest? E, nie, nie. No nie.
No nie no, ten, ten nie ma nic takiego. Idziemy dalej szukać. Gdzie ja to mam coś takiego kupić? Ktoś mi powie, co to w ogóle jest? A może tu u tego? Może to jest ten woreczek? Zaraz zobaczymy. Bak, bak. Dobra, nie ma nic takiego. Idziemy do następnego. Idziemy do następnego i chyba znów będzie przerwa, bo będę musiał szukać, o co im chodzi z tymi misjami, tą misją. Co to w ogóle jest, gdzie to jest, gdzie to znaleźć. Ja tu nic nie widzę goldowego. Co by to mogło być? No nie. No nie, wiecie co, no ja się poddaję, nie mam pojęcia, co to może być. Co to może być i gdzie to może być? Gdzie to znaleźć? Nie, też nie ma, ale tego mi było potrzebnego. Paręnaście. Kupimy sobie tyle. Dobra, nic tu nie mają. Też nie o to chodzi. To idziemy szukać dalej. Jeszcze mi została tutaj babuszka. Jeszcze odwiedzimy babuszkę i zobaczymy, czy, czy babuszka coś takiego ma. Co to w ogóle jest? Nie, no tu w ogóle nic takiego nie ma. Dobra, wiecie, e, kończymy na dziś. E, ja nie mam pojęcia, o co chodzi z tą misją. Będę szukał, będę szukał. Jak znajdę, to wam powiem. Na razie, cześć wam.